Znowu ciasto parzone robisz?
A masz z tym problem?
Ten groszek to już mi się po nocach śni.
A puknij się, nie robię groszku ptysiowego, to będą pyszne ptysie z bitą śmietaną.
Jakoś nie czuję tego.
Nie czujesz, a zasmakujesz.
Dobra, to mów, jakie składniki.
Potrzebujemy szklankę mąki pszennej, szklankę wody, pół kostki masła, 4 jajka od szczęśliwej kurki, sól, około pół litra śmietanki trzydziestki i cukier puder.
Ciekawe, co ci z tego wyjdzie.
Co za głupie pytanie, przepyszne ptysie wyjdą. Robię. Do garnka wlewamy szklankę wody, dodajemy masło i szczyptę soli. Wszystko zagotowujemy. Teraz wsypujemy mąkę i mieszamy do połączenia wszystkich składników. Gotowe ciasto zostawiamy do wystudzenia. Wystudzone ciasto przekładamy do misy. Wbijamy 4 jajka i wyrabiamy ciasto. Dobrze wyrobione ciasto przekładamy do rękawa cukierniczego. I formujemy ptysie. Piekarnik 200 stopni, pieczemy około 35 minut. Ptysie gotowe, czas na śmietanę. Ubijamy. Do ubitej śmietany dodajemy 2 łyżki cukru pudru i mieszamy. Czas na finał. Gotowe. Marek, próbuj.
Jak one pięknie wyglądają.
Próbuj, a nie dyskutuj.
Próbuję. Matko, niebo w gębie, taki puszek. Ta śmietana, Marzena, raj.
Idealny deser na święta.